Zapraszam Cię do zapoznania się z ofertą dużego, przestronnego mieszkania zlokalizowanego na Stawkach w Toruniu. Znajduje się ono w bloku z windą wybudowanym w dwa tysiące dwudziestym roku przez Kudliński Deweloper. Zapraszam do mieszkania. Ma ono dwa poziomy, akurat tutaj jesteśmy w salonie z aneksem kuchennym, który ma prawie pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Z salonu mamy również wyjście na dwunastometrowy balkon z takim oto widokiem. Wracamy do środka i od razu stąd kierujemy się do sypialni, która ma powierzchnię około dwunastu i pół metra kwadratowego. Pomiędzy sypialnią mamy miejsce na garderobę, a naprzeciwko łazienka, tak jak widzicie, z przyłączami przygotowanymi pod prysznic. Obejrzeliśmy już dół, zapraszam więc na górę. Tutaj mamy przejście, korytarz, można tutaj zrobić jakieś szafy, no i schody i magicznie pojawiamy się u góry. Tutaj, tak jak widzicie, jest wolna przestrzeń. Antresola ma powierzchnię około pięćdziesięciu trzech metrów kwadratowych i gniazdka oraz przyłącza zostały przygotowane pod zaaranżowanie tutaj trzech pokoi oraz łazienki. Wyszliśmy na ponad trzydziestometrowy taras. Pięknie, prawda? Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca do zaaranżowania. Ale wróćmy jeszcze na chwilę na antresolę. To było wejście z jednego pokoju i zaraz będziemy wychodzić, bo wyjście mam jeszcze z drugiego. To okno, naprzeciwko które widzicie przestrzeń, którą właśnie pokazuję, to jest miejsce wyznaczone pod biuro, czyli pod trzeci pokój. No i z drugiego pokoju, tak jak mówię, też wyjdziemy sobie na taras. Myślę, że zachody słońca tutaj muszą być naprawdę piękne, a ta przestrzeń daje naprawdę ogromne możliwości zaaranżowania sobie tarasu jako miejsce typowego relaksu. Zapraszam do obejrzenia mieszkania na żywo, bo robi naprawdę ogromne wrażenie, a dodatkowo na antresoli przygotowaliśmy dla Was coś, co ułatwi Wam wyobrażenie, jak docelowo można by podzielić tą przestrzeń i jak ona może wyglądać.